Siema, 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 siema. To ja FLUU, witam was wszystkich bardzo serdecznie na piątym już vlogu. Dzisiaj chciałbym wam powiedzieć o... <clears throat> Kurde, mam chrypę lekką. Masakryczna pogoda jest znowu. Ja ciągle o tej pogodzie nawijam, <laughs> człowieku. Dzisiaj chciałem wam powiedzieć o godzinach, a mianowicie o tym, o której godzinie będą się pojawiać odcinki. Jak pamiętacie, odcinki są we wtorki oraz w piątki. Wybaczcie, że tu stoję, ale jak wyjdę kawałek dalej, to tak zaczyna wiać i... No, będę starał się we wtorki oraz piątki wrzucać filmik między godziną 15 a 16. Nie zawsze mi się to uda, ponieważ ja pracuję strasznie różnie, tak, w sensie, że nieraz mam na 13 do 21, nieraz mam na 16 do 23, nieraz mam na 16 do 24, nieraz mam na 18 do 21, 18 do 24, 3. Różnie to bywa, ale odcinki będę starał się wrzucać koło godziny, tak jak mówiłem, 15, 16. Ustaliliśmy sobie dni, więc musimy też ustalić sobie godziny i no jak sami wiecie, 15, 16 będą się pojawiać odcinki na tym kanale. Koło 15, 16 będą odcinki. Będę się starał wrzucać maksymalnie do 16, więc no. O, widzicie? Widzieliście po moich włosach? Ja stoję w przejściu takim, schowany, a i tak tu wieje. Nie mogę się już, ludzie, doczekać lata, ponieważ będzie cieplutko, nie będzie żadnego wiatru, pogoda będzie mega sprzyjała. No i jak sami wiecie, baseny i te sprawy. O maju i czerwcu wiecie już. W maju nie jest do końca pewne, ale raczej wypali. Czerwiec na 100%, więc o czerwcu nie ma co gadać. Teraz mam lipne strasznie godziny, ponieważ jestem cały czas od 16 do 24:30 w pracy i to jest mega, mega lipa. Ja nie lubię tak zbytnio wieczorami wracać. Ja lubię, jak mam na przykład na 9 rano i kończę o 16, albo na 8 rano i kończę o 16. I wiecie, jak to jest spoko opcja wtedy. Ale tak to jak mam na 16 do 24:30, no to to jest najgorsze, jakie może być. <clears throat> Przepraszam za chrypę. Ogólnie miałem dzisiaj nagrywać odcinek z Fortnite'a, ale stwierdziłem, że wyjdę, nagram vloga, lepiej będzie. Jak mogliście zauważyć, wczoraj na moim Instastory wrzuciłem nowe casuszko, w jakie się zaopatrzyłem. Tak jak wam obiecałem, taki słowa dotrzymałem, zaopatrzyłem się w kamerę i filmy będą lepsze jakościowo oraz dźwiękowo, ale muszę poczekać jeszcze z kilka tygodni, ponieważ w sklepach nie było akurat mikrofonów żadnych. Byłem w obydwu sklepach i w obydwu nie było żadnego, kompletnie żadnego mikrofonu. Mówili, że tydzień, dwa, coś takiego będzie trzeba poczekać na dostawę ich, więc mikrofon dopiero później się pojawi, ale kamera już jest, ludzie, i to No, muszę jeszcze dokupić statyw. Nie nagrywam obecnie na tej kamerze jeszcze, ponieważ nie mam do niej statywu, a z gołej ręki to nie jest tak samo, jakby nie ma takiego efektu, ponieważ kamera nie jest tak dobrze odchylona i ogólnie. <clears throat> W kamerę się już, jak mówię, zaopatrzyłem. Mega się cieszę z tego powodu. Zostały nam tylko lampy, mikrofon, pianki akustyczne, ale to do pokoju. No i te statywy różne. Ostatnio było takie coś, że w maju podobno będziemy jechać do Włoszech. To już wam mówiłem w ostatnim odcinku, albo w ostatnim, w ostatnim odcinku. Ale w maju również będę się przeprowadzał. Tak ludzie, będę przeprowadzał się do nowego mieszkania. Pokój już będę robił pod studio. Nie wiem, może wspominałem o tym w jakimś odcinku. W studio, zrobię sobie już pokój pod studio, więc będzie kozak, jednym słowem. Będzie mistrzostwo świata. Kurde, muszę tu stać, ludzie, bo tak mocno wieje wiatr, że jak wyjdę tylko stąd, to nie usłyszycie mnie w ogóle, nie? Tylko będziecie te szumy słyszeć, a to przeszkadza i to jest niekomfortowe. W słuchaniu ogólnie dźwięk jest niekomfortowy tego szumu. Po prostu nieprzyjemny, w skrócie mówiąc. Ja dzisiaj, ludziska, mam akurat na 18 do pracy, ale do 23 będę. I taka lipa, bo lipa. Jeszcze muszę iść do miasta szybciutko skoczyć, bo muszę zaopatrzyć się w nowe buty do roboty, bo ostatnio jak byłem w pracy, wiecie jak, robię, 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 nagle po pracy patrzę, a tam rozwalony but cały, nie? Mówię, jaka lipa. A wziąłem nowe buty, takie co miałem w domu, takie, no buty, białe miałem, wziąłem tym razem, ale my musimy w pracy mieć czarne i szefowa do mnie, że dzisiaj w piątek będzie to główne szefostwo i muszę mieć czarne buty, bo tam ogólnie cały na czarno trzeba być ubranym, więc muszę iść jakieś buty kupić, bo się szefowie będą ci główni, ci najgłówniejsi tacy, więc idę do miasta, zobaczcie jakieś buty. Ja krążę między tą przelotówą tutaj taką, daj spokój. Więc muszę iść po te buty. Przy okazji zobaczyć sobie jakieś bluzy czy coś tego typu. Ciuszki zawsze na propsie, fajnie. A tak między innymi to co tam u was? Piszcie w komentarzach. Oczywiście jeśli tego typu filmy wam się podobają, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, najlepszym przypinam serduszka, pamiętajcie, oraz subka z dzwoneczkiem, żeby wam dzwonił, jak wleci nowy film. Ja to już się nie mogę doczekać, aż będę mógł wychodzić i nagrywać wam tą kamerą. Już na pewno kolejne odcinki będą się pojawiać co do tego. Następne odcinki już się będą z nią pojawiać, tak mi się wydaje. Tylko muszę jakiegoś mikrofona rozkminić. Muszę wymyślić jakiegoś mikrofona z deadcatem, żeby wam nie szumiło, jak będzie wiatr. I jeszcze lata niestety nie mamy, ale już się zbliża, już się zbliża, ludzie.
Gościu jak się krzywo popatrzył w ogóle, jakbym, nie wiem, miałbym mu coś zrobić zaraz, ty. Taki... Ja, śmieszni są niektórzy. Idziesz, oni się tak krzywo patrzą, człowieku, za nic, wiesz jak. Ale tu tak zazwyczaj takie, tacy nie, żebym był jakimś rasistą, bo rasistą nie jestem, ale zawsze zazwyczaj ci tacy ciemnoskórzy, oni są tacy, wiecie jak. Nie ciemnoskórzy, że tak jak to mówią ludzie, murzyny, tylko tacy no brązowawi, takie Turki, Iraki, człowieku, różne takie. To oni są tacy, wiecie jak, jakby mieli cię zabić zaraz normalnie. Taki wzrok mają, taki nieprzyjemny wzrok mają, no ale co, no nie powiem. Turki, oni są strasznie uprzejmi, tak jakby to powiedzieć, uprzejmi są po prostu, tylko niektórzy, wiecie jak, tacy bardziej patologiczni oni są i to są tacy, chodzą i się i zaczepiają. No może nie zaczepiają, ale szukają tak jakby podchodzą do ciebie i masz problem, masz problem, takie wiesz jak, no debile, no debile jednym słowem, no. Szukają spiny w niczym. Ale takich wiecie jak tak zauważyłem, to do Polaków tutaj jakby nikt nie podbija. Nie wiem, nie wiem, ale do Polaków tutaj nie widziałem jeszcze, odkąd tu mieszkam z 5 lat już, żeby ktoś do Polaka podbił, wiecie jak, z jakąś spiną. My mamy taki kraj, że nie dajemy sobie w kaszę dmuchać i tyle. A nawet ci, co nie są przeciwko agresji czy przemocy różnych takich, ja na przykład, ja nie lubię bić ludzi, wiecie jak, a mimo to jestem Polakiem, ale to jest całkiem inna sprawa. Całkiem inna sprawa. Ja lubię iść sobie, człowieku, posiedzieć, pochillować sobie na ławce w parku i się pocieszyć z życia, a nie, że chodzę i spinam ludzi, i spinam się do ludzi, no przecież to jest taki debilizm, człowieku, że za niskie poziomy to są. Ale wracając do tematów, w maju będę się przeprowadzał, z czego się bardzo cieszę, to będzie mega fajne. Kamerkę już się zaopatrzyłem, więc też jest mega fajnie, tylko jeszcze właśnie tego mikrofonu brakuje. Godziny już tak mniej więcej wam podałem, 15, 16, coś tego typu, będą filmiki. Będę się starał oczywiście, jak najbardziej mogę, ponieważ praca, nagrywki i różne takie, muszę to łączyć wszystko i wiecie jak. No i te plany na maj i czerwiec to też już omówione w sumie w kilku filmikach, więc ten temat możemy już jakby zakończyć. No i co? Ja teraz idę, ludzie, po te buciki oplukać sobie tam. Jakąś jeszcze może bluzę się zaopatrzę, kto wie. No i z mojej strony to by było tyle. Ja wam wielkie dzięki za oglądanie. Kolejny odcinek, pamiętajcie, we wtorek, godzina 15, 16. Albo zróbmy tak, 15:30, albo zróbmy tak, 15:30, 16. Bardziej 15:30 będzie się pojawił, ale jak nie zobaczycie filmiku do 15:35, to będzie o 16. Ponieważ, no, też czasami za dłużej się wrzuca ten filmik i tego się akurat nie da określić, w ile on się wrzuci, bo to zależy od wielkości filmiku i ogólnie. Ja wam jeszcze raz dzięki za oglądanie. Widzimy się we wtorek, godzina 15:30. Bardzo się cieszę, że mogłem wam to nagrać dzisiaj. No i co? Widzimy się już w wtorek.